Cześć, witajcie z strony Olomazur. Witajcie na nowym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę moją kolekcję żołnierzyków francuskich. I nie tylko, mam jeszcze takie starodawne żołnierzyki, jak jeszcze tacy starzy nasi teraz się bawili. Ja Wam już je pokazuję. Pierwszy będzie taki. Takie to są stare, nawet takie trochę w piachu są. Taki żołnierzyk z tyłu. Taki. O. Taki o. Stary żołnierzyk. No, gdzie go znalazłem? W warsztacie. Dobra, taki stary żołnierz. Przechodzimy do kolejnego. I mamy kolejnego. Tak się prezentuje. To jest już francuski. Ma taki biały hełm. Taki karabinek. Fajny. Znacie, ja tylko zobaczę, co to jest za karabin. Tutaj jest, no od spodu jest napisane Made in France. Tego tu tak nie widać na kamerce. Ale powiem tylko tyle, że jest napisane Made in France. Teraz bierzemy następny, też z Francji. Taki o. Też taki. Taki sam jak tamten, tylko że już bez broni. Tutaj mu się coś odłamało. Coś mu się tam połamało. Hełm taki. Tak z tyłu to jest jakaś jakby gaz czy coś. Nie wiem, jakieś powietrze. Albo on miał miotacz ognia. Nie wiem. Ale tak wygląda trochę podobnie. My bierzemy kolejnego. O, taki jednokolorowy tym razem. Jednokolorowy. Taki żołnierzyk. On też z Francji. Go kupiłem, ale czy to francuski? To już nie wiem. Mam jeszcze taki sam drugi. Miałem kilka takich samych, ale gdzieś mi się zgubiły. Oj, spadł mi. I to jest drugi taki sam. Mam takie dwa. O, widzicie? Takie dwa. Ten jeden jest trochę ciemniejszy. Pokażę wam teraz go, jak z drugiej strony wygląda. Tak o. O. Tak. Też z Francji go kupiłem. Tego natomiast go już nie kupowałem we Francji. Ja go w Polsce, mam go w Polsce już dawno. Taki stary żołnierzyk. Znalazłem go w starej pufie. Leżał sam, cały w kurzu brudu.
Przechodzimy do następnego żołnierzyka. Tym razem taki cowboy. O, taki cowboy. O, proszę bardzo. Taki cowboy. Tak wygląda z tyłu. O. Czemu taki brudny? No, znalazłem go w ogródku w błocie. Leżał. No i nie dałem rady go domyć. Więc jest taki brudny. I to już tak zaschło. W ogóle tutaj ma po bokach dwa karabiny. No jeden trzyma w dłoni. Następny żołnierzyk to jest taki o. Taki z telefonem. Radiem. On nadaje, że pewnie odwrót, albo coś się stało, albo wsparcie, albo coś. Tak wygląda z tyłu. O Jezu. O kurde. Tak wygląda z tyłu. O. Takie coś. Proszę bardzo. Tutaj ma słuchawkę. Słuchawkę ma. Następny żołnierzyk jest taki. On nie wiem czemu, ale tutaj ma takie niebieskie na łokciu. On strzela z bazuki. Granatnik przeciwpancerny. Tak się nazywa ta broń. Taki do czołgów. To jest akurat chyba niemiecki. Raczej, bo widzę po hełmie. Ten natomiast już jest francuski na 1000%. Taki fajny żołnierzyk. Tak wygląda z tyłu, a tak wygląda z przodu. Wyrazisty bardzo. Widzicie, nawet hełm tak widać, jakby miał założony. I ostatni żołnierzyk to jest niemiecki. Ma ten taki karabin niemiecki, czy jak to tam się nazywa. Takie o! Takie fajne. Tak wygląda z tyłu, tak z przodu. I ja wam jeszcze coś pokażę. Wracam do was za chwilę. Ja już jestem. Jestem już. I teraz wam pokażę jeszcze moje takie trzy fajne, zabytkowe. No w sumie nie wiem, czy to zabytkowe, ale takie stare wozy niemieckie. Metalowe są. Nie plastik jak te żołnierzyki. Metal. To jest czysty metal. Metal. To jest metal. Patrzcie.
Tam w środku ma kierownicę. Tutaj na tył ma karabin z przodzie. Na przodzie też tu miał karabin, ale mi się zgubił. Odpadł, ułamał się. Taki stary wóz. O, taki wóz. Ciężki, w dwóch palcach go nie utrzymam. Teraz mam kolejny taki wóz. Wygląda na amerykański, bo jest taki szary, nie? Znaczy taki kremowy. Ale tu stara flaga niemiecka. No to jest niemiecki, ale taki sam jak ten poprzedni. Tylko że tutaj na górze ma latarnię. O kurde, wypadła. Ona tam się połamała, więc no. Ten jest trochę popsuty, ale no w końcu to jest stary. To też jest metal. Taki samochód wygląda jak na amerykański. I ostatni czołg, też metalowy. Tutaj z tyłu ma napisane, jak to się nazywa, Leopard. Ma napisane, nie pamiętam, jak to się nazywa, czekajcie, sobie przypomnieć, Leopard. Pantera? Chyba jakoś tak. Leopard, Pantera. Jakoś tak. Bo to jest po angielsku napisane. Też niemiecki, Pantera, niemiecka. Tak, z tyłu się prezentuje. Tutaj ma lufę podnoszoną. Tutaj ma jeszcze na górze taką klapkę. O kurde, nie mogę podnieść. O. Taką klapkę. Kabina też się obraca. Też się obraca. Puh. Też się obraca. Gąsienice są. O, też metalowe. A o dziwo w tych o też są gąsienice. Tych, co wam wtedy pokazywałem. I to ta cała kolekcja moja. To by było na tyle. Tyle tego mam. Tutaj te samochody, tutaj te żołnierzyki. To by było na tyle. Ja was żegnam. Pa, pa!